Hejka, hejka kochani, ja jestem Paula i witam was w kolejnej aktualizacji ze Star Stable. Dość późno, ale słuchajcie, jak najbardziej jest. Ale oczywiście zanim zaczniemy, to jeżeli jesteście tu pierwszy raz, to gorąco was zachęcam do zasubskrybowania kanału, aby być na bieżąco ze wszystkimi filmikami i seriami na kanale. No i słuchajcie, ten oto piękny to jest to Tyjan, jeśli dobrze pamiętam. Dobrze pamiętam? Oczywiście, że dobrze pamiętam. I całe to wyposażonko tak naprawdę jest tutaj ze sklepu z bonusami, słuchajcie. Jak macie sklep z bonusami, a dostaje się go za to, że ma się Star Ridera na wieki wieków, czyli zapłaconego tylko, słuchajcie, raz. No i co mamy, słuchajcie, w tej aktualizacji? Zobaczcie, co pojawiło się w Moorland. Mamy, słuchajcie, stylistę. Oto śliczny styl. Salon piękności stajni Moorland. Miejsce takie jak to oferuje fryzury i makijaż za Starcoinsy, a także dostęp do trybu tworzenia postaci. Możesz również bezpłatnie zmienić swój styl za pomocą już posiadanych fryzur i makijaży. No słuchajcie, taka nowość się u nas tutaj pojawiła, jak widzicie, ale ja na razie nie potrzebuję tutaj nic zmieniać. Powiem wam szczerze, że ja chyba o konia nawet zapomniałam <laughs> zadbać. Ojoj. No ale słuchajcie, tak to wygląda. Dodatkowo coś się tu, jak widzicie, pozmieniało, a mianowicie wcześniej mieliśmy w tym miejscu um, ogłoszenia, teraz mamy je, słuchajcie, tutaj. I podobno są jakieś nowe. Z tego co widzę, to tu są akurat te stare, więc nie wiem, ale na pewno jest to, słuchajcie, przeniesione. I słuchajcie, kolejną rzeczą jest to, że mamy powitanie koni. I chcę to, słuchajcie, sprawdzić. Mam jak coś nieporządek w stajni. Yy, właśnie, to są w ogóle obowiązki stajenne. Na ścianie niedaleko twojej szafy jest nowa tablica. O, to tutaj jest ta nowa tablica. Każdego dnia znajdziesz na niej trzy obowiązki, za które dostaniesz jorwickie szylingi i yy, doświadczenie dla konia. Sprawdź tablicę i baw się dobrze ze swoimi końmi. Chcę to, słuchajcie, zobaczyć. Pierwsze co, to chcę w ogóle podejść tutaj i zobaczyć, co tu się stanie. Gdzie to powitanie niby? Dobra, tu... Nie wiem, ale na razie idę do tablicy w sumie. I zobaczmy, co tutaj, słuchajcie, jest. Uzupełnij paszę, uzupełnij wodę, umyj konia. Okej, to w sumie chodźcie, zrobimy to. Czyli mamy umyj konia. Już cię wezmę tutaj tak. Nie obraź się, że cię będę tak myć. Myju, myju.
No dobra, słuchajcie. Wydaje mi się, że to na tej zasadzie, nie, nie wiem. Okej, czyli jakby to mamy. E, uzupełnij wodę, to mnie ciekawi. Gdzie by trzeba... Chyba że to chodzi o... Bo było to? Nie. Dobra, czyli jakby... Nie. A, tu, zobaczcie, tu w ogóle mi się świeci. Dobra, teraz zauważyłam, poczekajcie. U tego koniśka tu widzę. Ale nie mam siana. No nie, nie wiem, czy mam siano. Mam. To dwa, ale mam. No dobra. Czyli nie jest, słuchajcie, bardzo źle. No. Tu. To nie to? Czekajcie, bo teraz normalnie... Aha. Że tu mam uzupełnić? No. A tu mam siano, czekajcie, zobaczcie. Mam sianko i może teraz? Dobra. Ja nie skumałam, słuchajcie, tego wcale, a wcale. Mam jeszcze jedno? Tak, mam jeszcze jedno i musimy znaleźć. Tu widzę, że jest. I mamy jedno i tu widzę, że jest... Ojć. Um, widzę, że tu jest. Bo pokazują się, słuchajcie, te znaczki tutaj na górze. Widzę, że tu mój koń początkowy ma. Pewnie gdzieś tu. Dokładnie. No dobra, słuchajcie, mamy to. Nie wiem tylko jak chodzi, jeżeli chodzi o to witanie się, że stanie się przed... Nie mam pojęcia. Ale dobra. Mam, słuchajcie, wszystkie te trzy zadanka zrobione, więc spoczko. No i słuchajcie, lecimy dalej. A mianowicie mamy, słuchajcie, nowe maści koni, ale to słuchajcie zaraz, bo ogólnie Aha, czekajcie, bo teraz tak przeczytałam, że witanie się koni. Wyobraź sobie, że twój koń wita cię tańcem albo przyjacielskim rżeniem. Teraz rumaki w stajni cieszą się na twój widok, kiedy podejdziesz do ich boksu. Nie powitają cię za każdym razem, bo to byłoby nierealistyczne, ale za to będą to robiły na wiele różnych sposobów. No okej, czyli jakby to ja tutaj nie skumałam. Tu widzicie, mamy stylistę koni, ale to już było wcześniej. Dodatkowo, słuchajcie, odmiany jeździeckie konia lusytańskiego i andaluzyjskiego ze święta jeździeckiego, no to słuchajcie, dotarły na Jorvik już na stałe. No więc słuchajcie, wydaje mi się, że fajnie. Yy, I mam, i one będą, słuchajcie, na dworze Srebrnej Polany, z tego co widzę. Jeszcze chcę zobaczyć, bo coś tu niby pisze, że jest jakieś urozmaicenie, ale nie... Okej, jest więcej słupków. Już widzę, że jest więcej słupków, więc faktycznie coś tutaj dodatkowo dodali do wyścigów jak najbardziej. No ale no to takie kosmetyczne rzeczy bym powiedziała. No i słuchajcie, co jeszcze mamy? Słuchajcie, słuchajcie. Mamy tutaj, słuchajcie, coś takiego jak udoskonaliliśmy, udoskonaliliśmy właśnie zadanie spotkanie z bobkatami i wyścig codzienny bobkatów by dawało więcej zabawy. Dodatkowo wyścigi stajni Jorvik, którymi zajmuje się Barbara, otrzymały ulepszenia graficzne, by bardziej pasowały do obecnego stylu. A ona sama ma cudowny, nowy, słuchajcie, wygląd. Mamy stylistę, to już witaliśmy. Yy, tablicę obowiązków również. No to słuchajcie, teraz musimy udać się z tego, co widzę, w parę wręcz miejsc, bo tak, na dwór Srebrnej Polany jako pierwsze musimy się, słuchajcie, udać. No i słuchajcie, mamy nową maść. Z tego co widzę, to jest chyba ten. Tak, to jest, słuchajcie, chyba ten, taki najnowszy. Bo chodzi, słuchajcie, o to, że mamy trzy, jeśli dobrze znalazłam, trzy nowe maści. I mamy pierwszą, czyli Sele Francis. Jest za dziewięćset, słuchajcie, starcoinsów. I znajduje się tutaj na dworze Srebrnej Polany. Teraz musimy udać się, słuchajcie, w kolejne miejsce. Czyli, słuchajcie, do wioski Valedale. Gdzie mamy wioskę Valedale? Wioska Valedale. I słuchajcie, lecimy jak najbardziej. I tam będziemy mieli kolejną odmianę kolorystyczną konia. Tylko słuchajcie, tym razem będzie to koń ardeński. Więc lecimy jak najbardziej, zobaczymy, jaki to będzie. I słuchajcie, zostanie nam ostatni z tego, co liczę. Ale tak, szukamy, słuchajcie, konia ardeńskiego teraz. Wydaje mi się, że to były chyba te. Dokładnie. I słuchajcie, mamy nową maść. Wydaje mi się, że to jest ta.
Ale obejrzmy sobie, słuchajcie, wszystkie. Są te olbrzymy takie ładne. I one mają tyle maści, ale obstałem, że to jest ta na końcu właśnie. I słuchajcie, jest przeładny. Akurat bym go nawet chciała, ale aktualnie no nie kupuję. I jest, słuchajcie, za dziewięćset Star Coinsów. I słuchajcie, udajemy się już w ostatnie miejsce, gdzie znajduje się kolejna nowa maść. I słuchajcie, teraz jesteśmy na ranczu Starshine i mamy, słuchajcie, nową maść Mustanga. Zobaczmy sobie na koniec i to jest chyba ten. I słuchajcie, słyszycie najprawdopodobniej mojego psa, ale tak, słuchajcie, to są wszystkie trzy maści, są po dziewięćset Star Coinsów i w sumie, słuchajcie, tak wygląda cała właśnie aktualizacja. Więc ja mam nadzieję, że filmik wam się spodobał, taki szybki. Jeżeli tak, zostawcie kciuka w górę, a jeżeli nie, kciuka w dół. A jeżeli jesteście tu pierwszy raz, to gorąco was zachęcam do zasubskrybowania kanału, aby być na bieżąco ze wszystkimi filmikami i seriami na kanale. Trzymajcie ciepło i pa!